Mam wolną chwilę. Zrobię taki test otwartą szy-, z otwartą szybą dwadzieścia pięć herców, yy, i będę wkładał takie płyty, yy, w port, aby go zmniejszyć. Zobaczymy, ile wyjdzie. To już wymyśliłem sobie, że będę kręcił do trzynastu w skali radia na dwudziestu pięciu hercach i zobaczymy, ile wyjdzie decybeli i czy, czy po prostu zmniejszenie portu, yy, poprawi ten wynik. dwadzieścia pięć herców do trzynastu. Ok. Mamy sto dwadzieścia pięć przecinek siedem decybela. Wkładamy płytę. Tak to wygląda. I kręcimy do trzynastu teraz. No i skoczyło. dwa, dwa decybele. Damy jeszcze jedną płytę. Ok, płyty są teraz dwie. No to jedziemy do trzynastu. No i trochę gorzej jest. Zobaczymy, ile, ile dmuchnie na dwudziestu pięciu. Dobra, uchylimy drzwi jeszcze. No dobra. dwadzieścia pięć herców. Normalnie bez płyty.
jeden decybel. Nawet półtorej decybela. W niedzielę robimy spotkanie w Tczewie. Myślę, że zrobię takie wkładki do skrzyni obydwóch. Zobaczymy, jakoś niżej pogra to. Może ciekawiej będzie. I to tyle. Nara.